Witajcie moi drodzy. Dzisiaj zajmiemy się historycznością prześladowań chrześcijan za cesarza Nerona, a w zasadzie imperialny wątek tych prześladowań, bo to jest ważne. Jest to poniekąd kontynuacja mojego filmiku z sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Link tutaj dam w opisie. Prześladowani chrześcijanie, obalamy mity. Teraz jednak chciałbym bardziej się skupić na samym fragmencie dzieła Tacyta, Annały, Księga piętnasta, fragment czterdziesty czwarty, mówiący właśnie o tych prześladowaniach chrześcijan za Nerona. I to jest w zasadzie główny i tak naprawdę jedyny dowód, że te prześladowania istniały. No i powiem wam, dlaczego uważam, że nie jest to do końca prawda. Ale najpierw przytoczę sam ten fragment, żeby nie było. Następną rzeczą było poszukiwanie środków przebłagania bogów i odwołano się do ksiąg sybylińskich, według których modlono się do Wulkana, Keres i Prozerpiny. Junona również była błagana przez matrony, najpierw na Kapitolu, a następnie na najbliższej części wybrzeża, skąd pozyskiwano wodę do zraszania ołtarza i wizerunku bogini. Odbywały się tam święte bankiety i nocne czuwania odprawiane przez zamężne kobiety. Ale wszystkie ludzkie wysiłki, wszystkie hojne dary cesarza i przebłagania bogów nie wyeliminowały złowrogiego przekonania, że pożar był wynikiem rozkazu. W związku z tym, aby pozbyć się tego doniesienia, Neron obarczył winą i zadał najbardziej wyszukane tortury klasie znienawidzonej za swoje obrzydliwości, zwanej przez ludność chrześcijanami. Chrystus, od którego pochodzi ta nazwa, poniósł najwyższą karę za panowania Tyberiusza z rąk jednego z naszych prokuratorów, Poncjusza Piłata, a najbardziej złośliwy przesąd, w ten sposób chwilowo powstrzymany, ponownie wybuchł nie tylko w Judei, pierwszym źródle zła, ale nawet w Rzymie, gdzie wszystkie ohydne i haniebne rzeczy z każdej części świata znajdują swoje centrum i stają się popularne. W związku z tym najpierw aresztowano wszystkich, którzy przyznali się do winy, następnie na podstawie ich informacji skazano ogromną rzeszę ludzi, nie tyle za zbrodnię podpalenia miasta, co za nienawiść do ludzkości, do ich śmierci dodano wszelkiego rodzaju kpiny. Okryci skórami bestii byli rozszarpywani przez psy i ginęli, przybijani do krzyży lub skazywani na spalenie w płomieniach, aby służyli jako nocna iluminacja, gdy minie dzień. Neron ofiarował swoje ogrody na widowisko i wystawiał spektakl w cyrku, podczas gdy mieszał się z ludem w przebraniu woźnicy lub stał na rydwanie. Dlatego nawet dla przestępców, którzy zasługiwali na skrajną i przykładną karę, pojawiło się uczucie współczucia, ponieważ nie było to, jak się wydawało, dla dobra publicznego, ale dla zaspokojenia okrucieństwa jednego człowieka, że zostali zgładzeni.
I przez resztę materiału będę się tutaj odwoływał do tego tekstu. W pewien sposób ten tekst zaprzecza sam sobie, o czym świadczą dwa cytaty, które przygotowałem z pracy Claytona, Tacitus and Nero's Persecution of the Christians. Pierwszy brzmi tak ogólnie, opisuje sytuację cytatu. Podobnie jak Gibbon, Tacyt jest mistrzem niejasności i insynuacji, gdy chce przezwyciężyć brak pewności w relacjach lub dowodów w oskarżeniach. W tym fragmencie prawdopodobnie ma oba te motywy. Tutaj warto zaznaczyć, że Clayton w swoim dokumencie nie próbuje unieważnić prześladowań Nerona, tylko nawet dyskutuje, z jakiego powodu te prześladowania były. Czyli nawet w konsensusie tym, że uznamy, że te prześladowania chrześcijan były zainicjowane przez Nerona, to i tak nie mamy pewności za co. Dlaczego? Drugi fragment. Gibbon, poproszony przez Priestleya o dokładniejsze zdefiniowanie swojego stosunku do chrześcijaństwa, wypadł nieciekawie, a Tacyt z pewnością nie poradziłby sobie lepiej podczas przesłuchania pod zarzutem zniesławienia Nerona w kraju, w którym chrześcijaństwo było przestępstwem zagrożonym karą śmierci. Twierdzisz, że chrześcijanie zostali fałszywie oskarżeni? Tak, o podpalenie. Ale niektórzy z nich się przyznali. Tak. Do podpalenia? Brak odpowiedzi. Czy sugerujesz, że zeznania i informacje złożone przeciwko innym chrześcijanom były fałszywe lub że ci ludzie nie byli chrześcijanami? Nie, powiedziałem, że byli chrześcijanami. Ale byli niewinni. Podpalenia tak, ale nie wrogości wobec państwa. Mimo to uważasz ich za niewinne ofiary dzikiego tyrana. I tak dalej, i tak dalej. W rzeczywistości relacja Tacyta nie wytrzyma zbyt dokładnej analizy, a udawanie, że tak będzie, jest aktem miłosierdzia lub nieporozumienia ze strony współczesnych tłumaczy. No, wiemy, że Tacyt w tym cytacie przytacza nieprawdę, nazywając Poncjusza Piłata prokuratorem, co zaznaczyłem w swoim pierwszym filmiku jest nieprawdą, bo był on prefektem. No wiemy również, że Tacyt w wielu swoich dziełach, w tych fragmentach mówił nieprawdę. Wiemy na przykład o jego sytuacji z Agrykolą i Domicjanem. Wiemy, że to nie była prawda. Tak samo wcześniej, pisząc swoje historie, nie wspominał o Chrystusie, mówiąc, że w Judei za Tyberiusza był spokój, nic się nie działo, sub Tiberio quies. Pojawia się też podejrzenie, że w ogóle cały ten fragment czterdziesty czwarty jest interpolacją późnego piątego wieku, albo nawet jeszcze późniejszą, którą wysunął Carrier, doktor Carrier w The Prospect of a Christian Interpolation in Tacitus Annals fifteen point forty-four.
Ale nie wiem, czy jestem do końca przez jego argumenty przekonany, że było to dodane. Myślę, że rzeczywiście Tacyt to napisał. Ale czy napisał to zgodnie z prawdą? Być może swoją prawdą tego, co wiedział. Niekoniecznie prawdą faktyczną. No wiemy, że tutaj no, w Rzymie aresztowano masę ludzi, tak? To, tak mówi Tacyt. No ale w setnym roku chrześcijan w całym cesarstwie było około osiem tysięcy. Głównie na wschodzie. Yy, więc no jakie to były masy? No skoro jeszcze to był rok setny, to trzydzieści pięć lat wcześniej, trzydzieści sześć, no, tych ludzi może było około trzech tysięcy w całym cesarstwie, liczmy. Więc te, te całe masy tutaj nie bardzo pasują do obrazu tych prześladowań. Tak samo pojawia się też, yy, zdaje się, Eastmana argument, że to były wewnętrzne walki sekt chrześcijańskich, bo musimy wiedzieć, że sekty istniały za życia Nerona i za życia Tacyta. Różne. Wiele z nich wierzyło w inferno, tak, w ten wielki płomień. Tak jak wspominałem w swojej biografii Nerona, prawdopodobnie te sekty no, głosiły wcześniej, tak, że, że będzie apokalipsa, skończy się świat, nadejdzie ponownie Chrystus. Później wymyślono, że Neron też ponownie nadejdzie. Ten mit zaczął narastać jako Nerona Antychrysta. Jak wiemy, ci Neronowie pojawiali się chyba aż do końca, aż ostatni chyba jeszcze z życia świętego Augustyna. Także to wszystko się pojawiało i to na przykład, że co do świętego Piotra swoją teorię podałem już w poprzednim filmiku, o świętym Pawle zrobiłem w ogóle oddzielny filmik i w nim uznałem, że został on wydany przez Radę Żydowską, tak, Żydzi się chcieli go pozbyć z Judei, ale właśnie Eastman twierdzi, że i Piotra, i Pawła wydały inne sekty chrześcijańskie Rzymianom, chociaż Paweł sam był Rzymianinem, trzeba o tym pamiętać, po to, żeby się ich właśnie pozbyć. Tylko że później te sekty, no jak wiemy, nie były zwycięskie w tej, w tej, w tej wojnie religijnej, które doprowadziło do Nicei. Mamy też ten motyw przypisywania sobie męczeństwa. Wcześniej chrześcijanie bardzo poszukiwali tego męczeństwa. Oni wielbili się, wielbili męczeńską śmierć, chcieli być męczennikami. Często są przypadki, że specjalnie się zgłaszali do, do gubernatorów rzymskich, zabij nas, tak? Chociaż Trajan przecież w liście do Pliniusza pisał, że chrześcijan nie prześladujemy. Chrześcijanie nie są winni zbrodni, tylko chrześcijaństwo jest zbrodnią. Ale jeżeli nie mamy potwierdzenia od ludzi, którzy nie są anonimowi, jeżeli nie mamy takiego zaparcia się w wierze, to chrześcijan zostawiamy samych sobie. I to są słowa cesarza Trajana. Ale to męczeństwo, więc taka, jeszcze wracając do tego męczeństwa, No bo czasami gubernatorowie nawet nie wiedzieli, co zrobić. No, po, po co wy do mnie przychodzicie? Ja was nie chcę zabijać, nie, nie chcę, nie chcę robić tu egzekucji. Ale chrześcijanie byli wręcz pijani tą żądzą męczeństwa. No jak tylko pojawiła się właśnie później, po latach, ta szansa przypisania sobie męczeństwa zarządów Nerona, chrześcijanie to wykorzystali. I widać to, że pomiędzy Tacyt, pomiędzy pisaniem historii, a pomiędzy pisaniem annałów spotkał się z tym tezą, że rzeczywiście chrześcijanie sobie powiedzieli: hej, my byliśmy prześladowani wtedy, to byliśmy my. Problem w tym, że prawdopodobnie były to jakaś sekta, nie wiem, możliwe, że chrześcijańska, możliwe, że po prostu jakaś żydowska. Tego było naprawdę wiele, to był całkowity miszmasz i kocioł tych, tych, tych wyznań i rzeczywiście mógł być nawet kozioł ofiarny oddolny, że ludzie sami, hej, przecież oni tutaj chodzą i mówią o nadejściu końca świata, o wielkim ogniu, który pochłonie całe miasto. No to musieli to być oni, zwłaszcza że wiemy, że każdy wielki pożar Rzymu miał swoje kozły ofiarne. Pożarów było wiele i chrześcijanie nie byli jedynymi kozłami. Chrześcijanie w cudzysłowie mówię. Na pewno jakieś kozły ofiarne były, to do tego nie mam wątpliwości. I to już mówiłem nie raz i nie dwa. Tylko że nie ze względu na wiarę, tak? To nie były jakby, nie były kary za podpalenie Rzymu nie przez wiarę, tylko po prostu za podpalenie, tak? Za kozły ofiarne. Tak jak wcześniej podpalano tych, którzy wynajmowali domy, tak teraz padło na chrześcijan, tak zwanych. I na pewno do czegoś takiego doszło, nawet nie wiem kiedy. Zdaje się, że w swojej biografii o Neronie sugerowałem, że w ogóle do tych śmierci doszło wtedy, kiedy Neron był w Grecji na, na zlecenie Tygelina. W ogóle, że Neron nie miał za wiele z tym wspólnego. I rzeczywiście Neron był słabym władcą, więc nawet, i to już w tym momencie, nawet jeśli był wtedy w Rzymie, to wątpię, żeby on wpadł na ten pomysł i wątpię, żeby on rzeczywiście to jakoś, nie wiem, tym kierował, to zatwierdził. A cały ten fragment właśnie pokazujący szaleństwo Nerona w Tacycie, to jest ważne, bo wyjmując Nerona z kontekstu innych cesarzy, wychodzi na to, że rzeczywiście Neron był no, potworem, szaleńcem i jeszcze nie wiadomo czym. Tylko że jeżeli porównamy sobie tego Nerona do, do innych cesarzy, których senatorowie nie lubili, do Kaliguli, któremu się zarzucało, że tak bardzo źle traktował Żydów, mimo że w swoim ostatnim filmiku Kaliguli pokazałem, że tak naprawdę to podchodził do nich bardzo sprawiedliwie i sami Żydzi go traktowali jako swojego opiekuna. Tak samo Domicjan, tak? Tacyt kłamie o Domicjanie, bo on tam źle potraktował jego teścia, niby w-, źle w oczach samego Tacyta, chociaż wiemy, że tak naprawdę nieźle. Tutaj też Domicjanowi przypisywało się prześladowania chrześcijan, co też było jednym wielkim nieporozumieniem. Neron oczywiście. I ta trójca taka, no oni wszyscy mają jakieś szalone, szalone tutaj, no nie wiem, zarzuty przedstawione przeciwko nim, że byli właśnie no nie, nie, nie do porozumienia, że byli po prostu chorzy, że to wszystko źle wyglądało. No tak jak zrobiłem filmik o obalaniu mitów na temat szaleństwa Kaliguli. Wszystkie te niby jego szalone uczynki można wytłumaczyć logicznie, jeżeli się je wytłumaczy logicznie, jeżeli naprawdę mamy ochotę je wytłumaczyć logicznie, no to rzeczywiście daje to obraz nam cesarza, który nie popełnił żadnego szalonego uczynku, który wręcz nie popełniał żadnych większych błędów, oprócz tego, że wyalienował senatorów z tej diarchii. Ale to jest inna kwestia. Także jeżeli weźmiemy to w kontekście tych wszystkich cesarzy, no to nie różni się to niczym od kolejnego paszkwilu opisującego Kaligulę czy, czy Domicjana. A wiemy, że, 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 że Kaligula i Neron i trochę Domicjan też, ale to już w gronie bardziej takim szczegółowym, oznacza po prostu kogoś szalonego. I, i to właśnie, te, te, ta masa ludzi by prześladowanych przez Nerona jest po prostu kolejnym takim wymysłem. Czy były kozły ofiarne za pożar? Na pewno były. Ludzie poszukują ofiary. Ludzie żo- żądają ofiary. Czy byli to chrześcijanie? Wątpię. A jeżeli nawet jeśli byli, jeżeli się mylę. A też czytałem kontrartykuł Jonesa, The Historicity of the Neronian Persecution, a Response to Brent Shaw. Brent Shaw był autorem artykułu, który przytaczałem w poprzednim filmiku, ale no, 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 odpowiedź mnie nie przekonała. Zresztą istnieje też książka napisana przez panią doktor Moss właśnie o tym micie męczeńskim wczesnych chrześcijan, który jeszcze nie czytałem, ale którą już zamówiłem i przeczytam. I, ale czytałem dwie recenzje tej książki, które kłamią. Jeden z recenzentów na przykład zarzuca, że w tym wspomnianym przeze mnie liście Trajan nakazuje właśnie zabijanie każdego chrześcijanina, bo chrześcijanie to zbrodniarze, podczas gdy w liście do Pliniusza Trajan mówi wprost: chrześcijan nie wyszukujemy, nie prześladujemy. Więc no, tak można do tego podchodzić. Niestety są ludzie, którzy bardzo no, religijnie do tego podchodzą i naprawdę wtedy no, można w to wierzyć, ale wiemy, że Tacytowi nie można wierzyć w każdym zdaniu, co już udowodniłem na, na Kaliguli i udowodniłem na, na Domicjanie, bo zrobiłem o nich biografię. Nie skupiłem się tak bardzo na tym przy Neronie, nawet nie zrobiłem oddzielnego rozdziału w mojej biografii Neronie, jeśli chodzi o prześladowania chrześcijan. Tak samo Miriam Griffith w swojej, w swojej biografii Nerona, The End of the Dynasty, też nie zrobiła oddzielnego rozdziału dla prześladowania, bo tak naprawdę w kontekście całych czternastoletnich jego rządów te prześladowania nie mają żadnego znaczenia. Te prześladowania mają znaczenie w kontekście tradycji chrześcijańskiej, która niestety została wymyślona później. Ktoś sobie tam wiele rzeczy do tego dorobił, a później próbuje się do tych dorobionych rzeczy dorobić źródła prawidłowe. Czy więc Tacyt napisał prawdę? Tak, napisał prawdę, jaką on uważał, że rzeczywiście skądś się dowiedział. Nie wiemy skąd, nie mamy właśnie źródła, z którego korzystał Tacyt. Gdybyśmy mieli to źródło, wszystko byłoby wyjaśnione. Jednakże na dzień dzisiejszy ja uważam, przekonany argumentami i samym Tacytem wręcz, jego problemami z wyjaśnieniem tej sprawy, bo jeżeli nawet uznamy, tak jak mówiłem, że prześladowania miały miejsce, to z jakiej racji miały miejsce? Za co? Za to, że podpalili Rzym? Czy za to, że byli wrogami ludzkości? Czy za to, że byli chrześcijanami po prostu? Nie wiadomo. Tacyt sam tego nie wiedział, zaprzeczał sam sobie. Tak samo Gibbon, który tłumaczył to później w swoim dzie- ogromnym dziele. Także jak dla mnie tych prześladowań nie było. Były jakieś kozły ofiarne, spalono ich za to, bo wierzono, że jaka, jaka jest zbrodnia, taka kara, więc tę grupę ludzi spalono i tyle. A później z tego zrobiono wybujałe męczeństwo i rzeczywiście nie jest to jedyny przypadek, kiedy późniejsi chrześcijanie robią z tych, bo rzeczywiście nie mogę zaprzeczyć, chrześcijanie byli prześladowani w cesarstwie przez Rzymian, ale akurat nie w tym przypadku. Ale jeżeli nawet byli prześladowani, to później te prześladowania są po prostu no wręcz wybuchowe w swoich rozmiarach, tak no nierealne czasami. No jeżeli jakim cudem chrześcijanie liczyli tylko trzy tysiące osobników, większość z nich na wschodzie wtedy, w czasie tych prześladowań, to jakim cudem mówimy o jakichś masach ludzi? Ileż tych ludzi było? No może z dwieście, tak jakoś tak, no, no nie więcej, więc jak w milionowym kraju były to masy ludzi, masy zbrodniarzy? Jednych złapali, ci się przyznali, tamtych złapali. Cały ten proces jest bardzo skomplikowany. I jak mówię, jak dla mnie nie przedstawia on żadnych prawidłowych czy faktycznych opisów tamtych wydarzeń. Nie wspominając już o tym, że w ogóle Laktancjusz też nie wspomina o, o pożarze w kwestii tych prześladowań. Także poplątane z pomieszanym. Zrobiłem tutaj poniekąd w odpowiedzi dla polskiego inkwizytora, który raz na live'ie mówił, żebym zrobił, bo on też coś tam mu zarzucił właśnie, że ja nie wierzę w te prześladowania. Mam nadzieję, że się tutaj wyjaśniłem tak jak należy. Jeżeli chcesz, inkwizytorze, to odpowiadaj, ty zapewne masz inne tam źródła, ja wiem, bo w tym siedzisz religijnie bardziej. Zdecydowanie, także jeżeli masz taką ochotę, to przedstaw swoje argumenty. Ja się do nich odniosę, tak jak mówiłeś, kulturalnie. Także no to tyle, moi mili. Jeszcze tylko podziękowania moim patronom, trybunom Kamilowi, Tomaszowi Flawiuszowi, Pretorowi Etmanowi, Centurionowi Jałowiec. Dzięki bardzo, moi mili. Trzymajcie się i do usłyszenia niebawem. Cześć.